To takie nudne. Nie ma tu nic nowego.
Bez obaw, koledzy, bo teraz wasze życie będzie lepsze. Macie mnie, Ginu.
Ojejku. Czy to naprawdę on? Jeśli się z nim zaprzyjaźnię, też stanę się popularna. Auć! O nie!
Skarbie, zauważyłem, wiesz?
Serio, dzięki za pomoc.
E, nie, plamę na ramieniu, nie ciebie.
Co za gburowaty indyk!
Spadaj, mała.
Nie płacz, nie płacz, kochanie.
Rumi, co się stało? Pomożemy ci.
Dziewczyny, chciałam być popularna, ale nigdy nie będę taka jak oni. Nie, nie mów tego!
Zawsze w ciebie wierzymy. Weź to pudełko popularności.
Jepysie, dzięki! Muszę stać się lepsza. Ale od czego zacząć? Od salonu fryzjerskiego. Skarbie, to bardziej pasuje do elfa. Kryształowy róż? Nie, jedziemy dalej. Jest całkiem spoko, ale nie dla mnie. Gęsty i bardzo wysoki kucyk. Wow! Trochę brokatu na wierzchu? Oj tak! I detale jako prezent od sklepu. Mój glow-up jest niepowstrzymany. <laughs> Zgodzicie się, nie? Ta nowa fryzura sprawia, że mogę podbić świat. Znajdźcie cztery różnice. Łap podpowiedź. Spójrzcie na twarz. Znaleźliście je. To było sporo roboty. Czas wybrać makijaż popularnych. Chodźmy. Ale najpierw trzeba przygotować cerę. Żelu oczyszczający do roboty.
Yeah. Yeah. Lights flash bright on the headline show. Step in the room, they already know.
Myju, myju.
Swagger like a comet, burning the flow. Can't stop me, no, no, can't stop me, no. Yeah. Every step a spark
Żegnajcie, banieczki. To sporo pryszczy. Muszę użyć poważnych środków. Co dalej? Pora na brwi. No dobra. Fajnie. No to skończyłam pielęgnację skóry. Teraz zaczyna się zabawa. Na której linii jest więcej szminek? Miej oczy szeroko otwarte.
Na pierwszej. Jesteście tacy uprzejmi. Jestem z was dumna. Nałożymy makijaż? Cukrowy napój. E, za dużo słodyczy. Spójrz na ten zielony kwiat. A, a, to nie mój styl. Tajemnicze złoto? Jest stylowe, ale czerni jest za dużo. Odpada. Elektryczna orchidea. O tak. Pasuje. Teraz krok po kroku, zaczynając od podkładu. Wilgotna gąbeczka lepiej blenduje. Wiedzieliście to? Kilka kropli rozświetlacza nada mi popularnego blasku. Mamy blask? No to zblenduj. Mój ulubiony krok. Trochę różu. Pięknie. Nowe brwi to ważne wydarzenie. Wow. Cień do powiek. Wybiorę różowo-fioletowe odcienie. O tak. I nie zapomnij o najważniejszym. Żółty kolor. Dodajmy fantazyjne żółte kreski. Grube rzęski? O tak. Mmm, szminka. Ostro na zewnątrz i pięknie w środku. Jeszcze jedna? A, by uzyskać głębszy kolor, prawda? Stałam się kimś zupełnie nowym. Ten wygląd jest perfekcyjny. Bajeczny i gotowy do szokowania. Ludzie, wybierzcie pudełko z naklejkami na paznokcie. Uda wam się. Aha, odpowiednie pudełko. Jak ty to zrobiłeś? To czemu nie zrobimy pazurków? O Rajciu, jestem największą fanką. Jak mogę pomóc? Użyj mydła w płynie, by pozbyć się tego brudu. Tak, Rumi, pora na mycie.
Jest lepiej? Jak najbardziej. Pilniczek naprawi niedoskonałości. Usuńmy nadmiar w salonie. Kropla kleju? Wolę coś popularnego. Dziewczyno, kosmiczny odcień będzie idealny. I same popularne wzory. Wow! Czy to są moje nowe paznokcie? Nie wierzę. Ten manikir sprawia, że czuję się, jakbym lewitowała. Pamiętasz zdjęcie? Wybierz właściwy obrazek paznokcia. Może B? <laughs> Nie dasz się oszukać, co? Świetna robota. Czas wybrać popularny strój. Chodźmy do sklepu. Hmm, co najpierw? E, za dużo marek. Nie, następny. Okej, lubię czerwień, ale nie celuję w taki styl. Odpada. Widziałeś kiedyś różową babeczkę? Wygląda w ten sposób. Nie. Na święte harmonie. Co za wspaniały, niezwykły zestaw. Bierzemy to. W tym stroju czuję się niepowstrzymana. Mogę zrobić wszystko. Gdzie jest brakująca część mozaiki? Proszę, pomóż. A? C. Oczywiście B. Jesteś taki mądry. Mój wygląd jest idealny. Potrzebujemy tylko dodatków. Chodźmy. Szukam popularności, nie? Tęczowe koraliki? Eee, nie i nie.
Everyone's watching, waiting for me to fall.
Mikrofon w uchu to niezbędna rzecz na koncert.
Inside, can't contain this feeling I can't hide. Turn it up, turn it loud, show them
Perłowy naszyjnik z uroczą kokardką. A, a, odpada.
Time to let my body say, dance, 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 like nobody's there.
Ogromny, wielowarstwowy naszyjnik. W sumie czemu nie?
Dance, dance, dance till the world disappears. Moving to the rhythm My fears. Dance, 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 dance,
Niezła pomarańczowa torebka, ale te kwiaty to dziwny wybór.
This is my chance.
Kula dyskotekowa? Ha, ha, bardzo zabawne.
Mirror shows a different me tonight. Break your they think is right.
Przymierzmy kolczyki. I dodajmy klipsy.
Every step's a statement that I make. Dancing for my future, for my sake.
To chyba to. Te dodatki dodają stylu i pewności siebie, o którym nie wierzyłam, że istnieje. Znajdź właściwą drogę do klasy. Nie B. C też odpada. A? Nie widziałam niczego lepszego. Tu jestem, wasza nowa Rumi.
Wow, wyglądasz stylowo. Słodziutka, zostań moją dziewczyną. Kocham cię. Tak, po prostu się zgodzi.
Fani już czekają.
Z drogi, frajerze. O rany, to Huntrix! Kochamy was!
Dziewczyny, zawdzięczam wam popularność. Dzięki. O, ludzie, to był najlepszy dzień w moim życiu. Podoba ci się mój wygląd? A może wybrałbyś inny? Daj nam znać w komentarzu.